Co oznaczają te krótkometrażówki wypuszczone w poniedziałek na kanale LEGO, oficjalnym kanale LEGO. Ale zanim to, zasubskrybuj kanał, daj łapeczkę w górę, napisz komentarz. Dobijmy 10 łapek w górę, będzie mi niezmiernie, niezmiernie miło. No i bez dłuższego przedłużania zaczynamy. No i tak, na początku od razu mówię, to jest daily i zostało 68 dni do nowego sezonu Ninjago. Do tego czasu będą non-stop daily, więc codziennie będzie shorts albo odcinek. No i dobra, zaczynamy teraz tak na poważnie. Te krótkometrażówki zapowiadają nam nową serię, która będzie dostępna na kanale LEGO. No ale zapytacie, no dobra, no ale Ninjago zjednoczeni i teraz jakieś kolejne Ninjago, w których sobie śnią? No nie. No to nie będzie nowe Ninjago. To będzie tak. Ninjago nowe, które zostało zapowiedziane, to będzie nowe Ninjago, a to będzie całkowicie inna seria. No ale teraz znowu zapytacie, ale no dobra, całkowicie nowa seria, ale znowu o LEGO Ninjago? No to będziemy mieli dwa seriale o LEGO Ninjago teraz? No nie. Kolejny raz nie. To jest seria, która zapowiada nam jakieś sny, bo to ogólnie są sny, marzenia. Tak będzie się nazywała. Różnych postaci z LEGO. Z seriali LEGO. No ale kolejne pytanie mi zadacie. No ale czemu przedstawiają ją nasi ninja? No, mi się wydaje, że przedstawiają ją nasi ninja, ponieważ po prostu teraz jest wielki hype na te LEGO Ninjago, no bo nowy sezon wychodzi, Dragons Rising, dlatego też zostało to przedstawione na podstawie LEGO Ninjago, ale przecież też już są zapowiedziane nawet zestawy do tej nowej serii i będą one oparte na LEGO Ninjago, znaczy na tych postaciach, które się pojawiły w tych krótkometrażówkach, więc no, tak szczerze, mnie to jakoś nie zachwyca, raczej nie będę tego oglądał, ale jeżeli ktoś jest ciekawy, no to ten odcinek wam właśnie wrzucam, dlatego, żeby wyjaśnić. O, będę oglądał LEGO Ninjago Dragons Rising, bo LEGO Ninjago jestem fanem, a to, no to tak raczej nie za bardzo. No i chyba to wszystko w tym odcinku. Wpadajcie na mojego TikToka Vkayk9. No i tak jak mówię, to jest daily, codziennie się coś będzie pojawiało, oprócz sobot i niedziel. W sobotę i w niedzielę się nie opłaca całkowicie nic puszczać, bo to w ogóle nie idzie na wyświetleniach, no to nie ma sensu w ogóle, bo i tak tego nie zobaczycie, no to po co. No, a tak to będą codziennie coś wypuszczane. Chyba to tyle w tym odcinku. Dajcie subskrypcję, łapeczkujcie, piszcie komentarze. Cześć!